Hej, witajcie, z tej strony Noxy, a to kolejny film sponsorowany, tworzony przeze mnie we współpracy z S-Game, które dzięki waszemu zainteresowaniu chciało, abym nagrał film rozwiewający kilka wątpliwości i odpowiadający na pytania, które powtarzały się w komentarzach. Zanim zaczniemy, w podziękowaniach za dobry odbiór filmów tego typu, chcę dać wam część funduszy, które mam zgromadzone na S-Game. Jedyne, co musicie zrobić, to zostawić komentarz pod tym filmem. Jego treść nie ma znaczenia. dwadzieścia cztery godziny po wrzuceniu tego filmu wylosuję zwycięzcę i podepnę jego komentarz. Przejdźmy do pytań. Czy za każdym razem trzeba przesyłać demo i czy musi to być jedna gra z wszystkimi podpunktami? Jeżeli chodzi o konieczność przesyłania dem lub w przypadku ligi powtórek gier, to konieczność taka jest wyłącznie w przypadku C S G O. Jeżeli chodzi o ligę, wystarczy wejść do wyzwania i skończyć grę, która spełnia warunki przed upływem czasu podanego w wyzwaniu. Czyli jak wejdę do zadania za pięć złotych, to to pięć złotych mi się zwróci plus wygrana, czy sama wygrana? Jeśli tak, to mogę wygrać mniej niż wpłaciłem. Wygrywając wyzwanie zawsze dostajesz zwrot pieniędzy, które wpłaciłeś, plus udział w zyskach z kwoty, którą wpłacili ludzie, którzy przegrali wyzwanie. Wiem, że część z was zastanawiała się, jak S-Game zarabia pieniądze na swojej platformie, co jest dosyć naturalnym pytaniem, bo każda strona tego typu musi na siebie zarabiać. S-Game pobiera procent z waszego zysku, a nie z pieniędzy, które wpłacacie za dojście do wyzwania. Dlatego nawet jeżeli każdy gracz zaliczy wyzwanie, to odzyskasz wszystkie wpłacone pieniądze. Liczy się tylko pierwszy mecz po dołączeniu do wyzwania, czy liczy się każdy mecz do ograniczonego czasu oraz czy mecze się łączą? Podane przy wyzwaniu warunki dotyczą jakiejkolwiek gry, którą rozegrasz przed upływem czasu. Oznacza to, że masz tyle prób, ile chcesz, o ile zmieścisz się w limicie czasowym. Co ważne, gra musi się skończyć, zanim czas wyzwania dobiegnie do końca, także upewnijcie się, że wybieracie wyzwania, w których jest sporo czasu do ich końca. Co do ostatniej części pytania, mecze się nie łączą, ale wyzwanie już tak. Co to oznacza? Jeżeli jakieś wyzwanie ma warunek zdobądź udział w dwudziestu dwóch fragach, to musisz w przynajmniej jednej grze spełnić ten warunek. Ale możesz też dołączyć do kilku wyzwań i zwiększyć w ten sposób zysk, ale okupione jest to również większym ryzykiem. I wtedy jeżeli w jakiejś grze spełnisz ten warunek, to zaliczysz tą grą kilka wyzwań. To jest dokładnie to, co zrobiłem ja, dołączając naraz do dwóch wyzwań za jeden i dwa dolary, a później dołączyłem również do droższego, gdzie stawką było pięć dolarów. Teraz pokażę wam urywki z gry, gdzie spełniłem ich warunki, czyli miałem udział w dwudziestu sześciu fragach. Dobra, dobra, dobra. Idź, goń, goń go już w takim razie. Jeszcze. Fuck.
Jeden minionek, dosłownie pół minionka.
Ja tu jestem, nie?
Mam już szósty level jak coś.
Sprawdź krzaki. On się recall... O, dobra. Dobra, nice. Nie rzucaj E Q, bo potrzebujemy na Malzahara. Chyba że... Może ci się uda? No dobra, obracamy się.
Dobra, aha.
No, E Q, E Q, E Q. Trochę jesteśmy zamknięci.
Okej, chyba ginie, tak. Możemy się spróbować obrócić.
Możecie.
No dobrze! Dawaj, dalej, dalej.
Kwadra, kwadra. Dobrze, dobrze.
Jest kwadra, nice!
Penta na to.
Dobra, teraz o którą grę ci chodzi?
O, każda. O, unstoppable.
Każdą.
No o tą, na której grałeś Ivernem, no tak ciężko zrozumieć.
Nie tam jak coś. Topa idę na... Ajajaj.
O nie, bo to jest Neko, fuck.
Pójdź, pójdziecie ze mną na topa, tutaj.
Ja muszę puszować bota, bo jest tam.
Irelka nie ma erki.
Nie ma erki.
Jest! Pięknie. A ten statik zabijający.
Go, go, go. O Izak, on ma zepsutą animację.
Jak ktoś szedł na bota, nie wiem, albo to tam się bijecie teraz.
Nice! Dobrze. Pięknie. O, idziemy na nich? Idziemy, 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 idziemy.
Tylko ściągnij tarczę.
No i on, on się teraz ten czują pewny strasznie.
No właśnie, to...
O, e, zerka, zerka, o, ty masz tego? Q S.
Kurwa, nawet życie nie straciłem z tym nubkiem.
Ale agresywny Yasuo.
To jestem ja.
No i triple to penta, quadra.
Kwadra. Kwadra, no patrz, ona się zatrzyma rzucić spela i dostanie Ignite'a.
Nie ma. Nie ma flasha, nikt nie ma flasha.
Nieważne.
No i po chuj ona to robiła, po chuj.
<laughs>
Yy, jestem za... Nie ma...
O! Dobrze. A oni są biedni. Na górę, na górę, na górę. Uuu, fuck, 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 fuck.
Jakbyś postawił warda, to bym się tepnął.
Oby
Bo patrzyłem, gdzie się tepnąć.
Biegnę tam.
Dobra, mam ich.
Jezus, żyjesz. <laughs>
<laughs> Dobrze, że to ja miałem.
Ale Malcha.
Spalił ulta, spalił ulta ten. Si Swain, Malzahar chyba.
Joj.
Chyba.
Ale ult w trzech ładny.
Dobrze.
No i macie też go.
Nice. To jest ace, tak?
Tak.
Tak.
Masz arkę?
Nie, ale i tak go zabijemy.
Moim, moim powołaniem jest dżunglowanie.
O, teraz by się przydała R K. Znaczy ma...
A i gonią was, czy nie gonią? Bo nie widzę ich.
Tutaj gonią.
Gonią. Dobra, to ja puszuję do Nexusa.
Gonią, gonią. Podali. Dobra, to na tyle, jeżeli chodzi o grę, którą udało mi się zaliczyć te wyzwania. Pokażę wam teraz wszystkie wyzwania, w których do teraz wziąłem udział. Było ich pięć, jedno przegrałem. Tutaj nauczka dla was, to o czym mówiłem wcześniej. Upewnijcie że, się, że macie wystarczająco dużo czasu na zagranie kilku gier, zanim podejdziecie do wyzwania. Ja akurat doszedłem do wyzwania za jeden dolar i okazało się później, że niestety, ale no tego dnia nie byłem w stanie grać, więc jakby tutaj automatycznie przegrałem. Gdyby nie to, na czterech wyzwaniach wygrałem dolar trzynaście, gdyby nie to jedno moje nie, niefortunne podejście. Trzy wyzwania, które zaliczyłem grą, którą wam pokazałem. To było wyzwanie za jeden dolar, gdzie zarobiłem dziewięć centów. Wyzwanie za dwa dolary, gdzie zarobiłem szesnaście centów i wyzwanie za pięć dolarów, gdzie zarobiłem pięćdziesiąt, sześćdziesiąt trzy centy. A także tutaj jest jedna rzecz. Ja chciałem się odnieść do jednego komentarza, który pojawiał się w kom- <laughs> do komentarza, który pojawiał się w komentarzach, tak właśnie. A, czyli to, że jakby to są małe kwoty. E, tak, może to są małe kwoty, tyle że jak zapewne wiecie, nie dostaje się, nie wygrywa się iPhone'a tak naprawdę za darmo i zwykle tego typu zagrania, tego typu reklamy są skamem. Oczywiście, że nie dostaniecie dużych pieniędzy za darmo, ale tego typu kwoty się dodają, więc jeżeli jesteście pewni swoich umiejętności i wygrywacie gry, mając dobre statystyki, to jest dla was bardzo dobry sposób na to, żeby sobie dorobić. A poza tym nie jestem pewien też tak do końca, czy to są tak małe kwoty, jak ludzie mówią, że to są, bo jeżeli popatrzycie na to w procentach, to jest to stopa zwrotu około dziesięć procent, więc dziesięć procent jedną dobrą grą zarobić dziesięć procent wpłaconych pieniędzy to jest naprawdę fajna opcja. Tylko pamiętajcie, kurde, nie róbcie mojego błędu, upewnijcie się, że będziecie mieli czas na granie. <laughs> Okej, a teraz wypłacę nagrodę, którą później wylosuję wśród osoby e, z komentarzy, tak jak mówiłem na początku filmu. Ja wypłacę swoją wygraną na PayPalu. Aby wypłacić pieniądze na PayPala, musicie je najpierw połączyć ze swoim kontem w ustawieniach. Tutaj macie PayPal Informations. Potem przechodzicie w zakładkę Withdraw i wypłacę pięć dolarów.
Od razu pieniądze zostaną pobrane z mojego konta i wypłacone na PayPala. Także to tyle, jeżeli chodzi o samą wypłatę kwoty z serwisu. No te pięć dolarów zrobimy coś takiego, że wybiorę osobę z komentarzy, jeżeli będzie chciała, dostanie je w gotówce, jeżeli ma PayPala. Jeżeli zwycięzca PayPala nie ma, to możemy tak zrobić, że po prostu za dwadzieścia złotych kupię mu doładowanie na Ligę Legend czy coś takiego. Mam nadzieję, że wszystko jest zrozumiałe w tym filmie. Jak macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Ode mnie to tyle. Życzę wam miłego dnia. Peace.